Produkty z Shein i Temu już niebawem będą oclone. Cześć, mam na imię Ania i przychodzę z dobrymi wiadomościami, a przynajmniej według mnie z dobrymi wiadomościami, ponieważ Unia Europejska zaczyna zabierać się za regulowanie rynku ultra fast fashion. O co chodzi i dlaczego to dobre wiadomości? Zapraszam. Sponsorem dzisiejszego odcinka jestem ja i mój produkt, czyli zestaw takich plansz, które pomagają ograniczyć ilość kupowanych produktów. Jeśli i Ty masz problem z tym, aby powstrzymać się przed zakupem i bardzo często dokonujesz zakupów emocjonalnych, to te plansze mogą Ci się przydać i mogą Ci pomóc, aby zmienić sposób, na jaki w przyszłości zakupów będziesz dokonywać. Gorąco zapraszam do zakupu, a tymczasem wracamy do odcinka. Temu, Shein czy AliExpress wydają się być świetną alternatywą dla osób, które mają mało pieniędzy w portfelu, a duży apetyt na zakup na przykład ciuchów czy małych akcesoriów do domu. Prawda jest jednak taka, że coraz częściej dowiadujemy się o szkodliwych substancjach, które w produktach sprzedawanych na tych platformach są. I tutaj przede wszystkim chciałabym się odnieść do raportu opublikowanego przez władze Korei Południowej, który jasno donosi, że w olbrzymiej ilości produktów sprzedawanych na tych platformach znaleziono dużo wyższe poziomy między innymi ftalanów, ołowiu, formaldehydu czy dioksanu, czyli substancji negatywnie wpływających na nasze ciało. I oczywiście można by powiedzieć, pozwólmy ludziom, którzy chcą nosić substancje rakotwórcze na sobie, aby to robili, nie zaglądajmy ludziom do szafy, nie mówmy im, co mają robić. Prawda jest jednak taka, że konsekwencje naszych wyborów zakupowych poniesie dużo więcej osób niż tylko my sami i właśnie dlatego wszystkich nas powinno interesować to, czy i jakie regulacje właśnie na tym konkretnym rynku zostaną przedsięwzięte. Jeśli chodzi o te wcześniej wspomniane substancje toksyczne, to głównym problemem, z jakim borykamy się właśnie w związku z nimi, to między innymi problemy hormonalne, zmniejszająca się ilość plemników w męskiej spermie, nowotwory, ponieważ bardzo duża ilość substancji w ubraniach czy małym AGD sprzedawanym na Shein, Temu czy AliExpress właśnie tego typu substancje rakotwórcze w sobie zawiera. Ale powodem, dla którego powinno nas wszystkich interesować to, kto i gdzie kupuje i powinno nas wszystkich interesować to, aby jak najmniej osób na tych platformach sprzedażowych, które naszych europejskich norm nie przestrzegają, kupowało, ponieważ, słuchajcie, okazuje się, że te ciuchy i te rzeczy, które ludzie kupują dla siebie, wchodzą w reakcję ze wszystkim, co jest w ich otoczeniu i tym samym też przede wszystkim mają negatywny wpływ na to, co dzieje się w naszych źródłach wody pitnej. Badanie opublikowane przez Greenpeace jasno donosi, że po wielu latach, gdy między innymi ołów czy inne tego typu metale ciężkie były na relatywnie niskich poziomach, zwłaszcza w wodach pitnych, nagle nie wiadomo z jakiego powodu zaczęły te poziomy substancji negatywnie wpływających na nas i już od dawna uregulowanych w Unii Europejskiej się podnosić. Oczywiście relatywnie szybko dowiedziano się, że po prostu pranie, między innymi, tak, pranie tych wszystkich ciuchów w pralce, a także po prostu Fakt, że wiele z tych elementów, które kupujemy na Temu, Shein czy AliExpress, wchodzi po prostu w kontakt z wodą, no niejako później zanieczyszcza ta woda, zanieczyszczona tymi, wiecie, strasznymi substancjami również i resztę wody, bo woda nie zna granic, łączy się ze sobą i jakby wiemy, że po prostu, wiecie, no jest taką substancją, którą bardzo ciężko jest kontrolować. Tym samym też nagle okazuje się, że również i ja, pomimo tego, że staram się robić wszystko, co mogę, aby unikać fast fashion, jestem tak naprawdę narażona na konsekwencje tego, że inni nie są aż tak rozważni. Oznacza to, że nawet ja, pomimo tego wszystkiego, co robię, no wiecie, no po prostu muszę borykać się z problemami, które stworzyli inni ludzie tylko i wyłącznie dlatego, że nie chciało im się dwa razy pomyśleć albo nie chciało im się trochę więcej pieniędzy wydać. I mówiąc o tym wiem, słyszę Was, wiem, co piszecie, to wszystko uderzy w najbiedniejszych, ale chciałabym Was od razu zatrzymać. Nie wiem, czy pamiętacie inne wideo, które na ten temat wypuściliśmy tutaj na kanale nie tak dawno temu i które mówiło właśnie o tym, że przeciętna osoba kupująca na Shein na ogół zarabia powyżej średniej krajowej, czyli raczej do najbiedniejszych osób nie należy. To właśnie w związku z tym ja podekscytowana i z chęcią i ochoczo patrzę na to, co planuje zrobić Unia Europejska, a Unia Europejska po prostu planuje dodać różnego rodzaju opłaty manipulacyjne do małych paczek, ale może jeszcze też przez chwilę wytłumaczę więcej, co ta Unia Europejska <laughs> w ogóle planuje zrobić, bo absolutnie jeszcze o tym nie wspomniałam. Słuchajcie, w roku 2024 do Unii Europejskiej wpłynęło 4,6 miliarda małych paczek o niskiej wartości, czyli o wartości mniejszej niż 150 euro i 91% z tych paczek pochodziło z Chin. Nie ma dokładnych danych, ile paczek z jakiej platformy, ale wydaje mi się, że w miarę jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, że Shein, Temu i AliExpress byli prowodyrami i właśnie tymi, od których paczek wpłynęło do Europy najwięcej. I problem polega na tym, po pierwsze, że te paczki, małe paczki są niekontrolowane, czyli w żaden sposób nie są sprawdzane na granicy, ponieważ jest to prywatna paczka, tak? Jest to poczta, tajemnica korespondencji tutaj się na nią nakłada. To niejako tak naprawdę można włożyć do niej tak naprawdę wszystko, co na skanie takim, wiecie, rentgenowym, jak na lotnisku, nie zostanie wyłapane jako szkodliwe. W związku też właśnie z tym te małe paczki mogą zawierać w sobie ubrania zrobione w jakikolwiek tak naprawdę sposób i nikt do tej pory nie miał nad tym żadnej kontroli. Ale teraz planuje się nie tylko nałożyć na te paczki cło, ale także dodatkowe opłaty manipulacyjne, których głównym celem jest zbieranie funduszy na to, aby radzić sobie z problemami, które wszystkie te paczki swoimi szkodliwymi substancjami po prostu wywołują. I już słyszę wszystkich tych, którzy mówią, że o, bo Unia Europejska przede wszystkim robi to po to, aby zapewnić uczciwą konkurencję, czyli sprawić, że wszystkie inne firmy fast fashion, które są ulokowane w Unii Europejskiej, będą mogły zarabiać pieniądze, podczas gdy ci biedni Azjaci zostaną odcięci od naszego rynku.
I powiem Wam szczerze, jasne, ja tutaj na kanale nienawidzę wszystkich firm. Fast fashion, ultra fast fashion, jakkolwiek je nazwiecie, ja jestem na nie. Nie jestem fanką tego, aby Zara, Inditex, H&M, a nawet LPP było największymi firmami na świecie i aby mogli oni tutaj w ogóle u nas sobie urządzać wolną amerykankę. Z drugiej jednak strony, wiedząc o tym, że jednak, ponieważ firmy te sprowadzają swoje produkty na zasadach, które jednak bardzo często są w jakiś tam sposób kontrolowane przez Unię Europejską i też właśnie tym samym dużo w mniejszym stopniu przykładają się do tego, żeby te wszystkie zakazane już od wielu lat, od dekad, tak, substancje do Unii Europejskiej w jakiś tam sposób się przedostawały, to powiem Wam szczerze, że nie mam współczucia dla tych biednych firm azjatyckich, które już w ogóle w tym momencie są jednymi z największych firm na świecie, tak? Nie oszukujmy się, wcale na biednych nie trafiło. Wręcz wydaje mi się, że tak naprawdę może to wpłynąć na to, że również ten rynek produktów mega tanich stanie się trochę bardziej okej, trochę mniej szkodliwy pod kątem zdrowotnym chociaż. A jeśli tak, to super, bo czemu tak naprawdę, to też jest dobre pytanie, które powinniśmy teraz tutaj zadać, czemu ludzie zakładają, że jeśli ktoś nie ma pieniędzy, to powinniśmy pozwolić mu na to, aby był zmuszony kupować ubrania, które mogą przyprawić go o raka, a kiedy ktoś ma więcej pieniędzy, to ma być od tego wolny. No nie wiem, według mnie. I słuchajcie, ja wiem, że jakaś część osób, które kupują na tych platformach sprzedażowych, robi to, ponieważ ma poczucie, że nie ma dla nich alternatyw. Jednak jak już od jakiegoś czasu staram się rozmawiać na moim Instagramie, bardzo intensywnie mam wrażenie, że to przeświadczenie o braku alternatyw jest w dużej mierze spowodowane marketingiem. Wielu z nas ma wrażenie, że sieciówki, w tym shein, temu, a także te sieciówki inne, takie tam H&M, LPP i w ogóle, mają najtańsze produkty na rynku i w związku z tym to one są najlepszą opcją, z jakiej możemy korzystać. Prawda jest jednak taka, że większość z nas co najmniej raz sparzyła się na zakupach z sieciówki i tak naprawdę nie są one jakąś tam najlepszą opcją, w tym bardzo często nie są tą opcją najtańszą. Ostatnio rozmawiając z moimi obserwatorami na Instagramie, zaczęłam sprawdzać, w jakich cenach polscy producenci mają produkty w ofercie dostępne w Polsce dla polskich klientów. I nagle okazało się, że o ile są one zawsze chociaż troszeczkę droższe niż te najtańsze produkty z shein czy z temu, to jednak już za 20 parę złotych można sobie kupić t-shirt z polskiej produkcji, już za 30 parę złotych można sobie kupić bluzę z polskiej produkcji, czyli tak naprawdę bardzo często można by mieć wrażenie, że te małe polskie firmy po prostu nie mają wystarczająco dużego marketingu i nie mają wystarczająco dużego zaufania publicznego w porównaniu do tych sieciówek, co jest według mnie niesłychanie zaskakujące, biorąc pod uwagę, że większość z nas co najmniej raz na tych zakupach sieciówkowych się sparzyło. Mówiąc właśnie o tym, no chciałabym zainspirować Was do tego, żebyście jednak może próbowali kupować w sposób trochę bardziej zrównoważony, nawet jeśli macie nie zbyt dużą ilość finansów dostępną, a może właśnie Nawet, a może właśnie przede wszystkim, kiedy tych finansów zbyt dużo nie macie. Pamiętajcie, że Wasze zdrowie jest bezcenne, tak? I nie ma co tylko i wyłącznie po to, aby na jeden raz wyglądać schludnie, kupować od producentów, którzy absolutnie Was nie szanują i którzy absolutnie nie dbają o to, aby ich produkty były bezpieczne. Tym samym wydaje mi się, że już powiedziałam wszystko, a i oczywiście jestem ciekawa Waszych opinii. Pamiętajcie być kulturalnymi w komentarzach, bo pod tego typu wideo od czasu do czasu zdarza się tam jakieś takie w komentarzach niezbyt fajne zachowanie. No, a ja czekam na Wasze opinie. Dziękuję, że jesteście tu do końca i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!